Po krótkiej przerwie wracają Dawid Kunc.
Mistrz jest tylko jeden.
Druga liga, dwie grupy, ze 20, nie wiem ile tych meczy, bardzo dużo, z 10.
10, 20 ekip, no.
Z 10 meczy. I tak, podzieliliśmy w pizzerii te grupki, wypadło mało sprawiedliwie. Jedna dość mocna, druga teoretycznie słabsza.
Wszystko zweryfikuje parkiet i na dzień dobry w grupie A zweryfikował to idealnie. Albertus, który rok temu walczył o pierwszą ligę, w tym roku naprawdę boryka się z problemami. Odeszło kilku zawodników, w tym Wojtek Cisowski. Nie było
Michała Molendy, Piotrka Nowaka.
mi. Dokładnie tak. Albertus, zwany Komą, spotkał się z Bollowym Criminals. Niespodzianka czy nie niespodzianka? W każdym razie
Pan Antoni robił wszystko, żeby wzmocnić swój zespół przed tą edycją.
tam chyba był zgłoszony Tomek Kazura, ale go nie było.
Z Przemyśla, tak. Gabriel Gwiazdoń, tak? Zadebiutował?
Znaczy zadebiutował w barwach Albertusa, no bo w KNB już grał nie raz, tak? I w NWCSD. W każdym bądź razie od początku Ballowym Criminals rządzili. Na parkiecie w trzeciej kwarcie nastąpił jakiś mały zryw.
Ale brakło.
Brakło Ballowym Criminals 96 punktów, naprawdę bardzo fajny wynik, jeśli chodzi o otwarcie.
No.
Kogo możemy wyróżnić? Michał Czarnota
Michał Czarnota, Indy to naprawdę kawał gracza. Lubi tą salę. Statystycznie w ataku jest zawsze dobry. Brakuje go trochę na zbiórce, bo to kawał chłopa, <coughs> ale w tej drużynie jest jasnym punktem.
A Gabriel Gwiazdoń dołożył swoje 15 punktów, 6 zbióreczek. Troszkę brakło.
No jeżeli to przegrywa się 20 punktów w pierwszym meczu, zobaczymy, co będzie dalej, ale z czarnego konia poprzedniego sezonu może to się odbić jakimiś playoutami.
Ballowym Criminals naprawdę bardzo ofensywnie, 5 zawodników, 11 i wyżej punktów. Mateusz Wojewoda,
Wygląda jak Ole Gunnar Solskjaer.
dokładnie tak, nie rzuca za trzy, choć jest małym skrzatem. Brany będzie pod uwagę, bo tutaj na żywo się wszystko, panowie, dzieje.
Znaczy jakieś randki?
Dawid, ty i twoje sprawy intymne zostaw dla siebie. My, przynajmniej ja biorę go pod uwagę, bo dzieje się wszystko, tak jak mówię, na żywo. Będzie brany pod uwagę, bo mamy dwie grupy, a tylko jedna jest pierwsza piątka, tak?
Tak.
Więc zasygnalizował nam, że warto na niego zwrócić uwagę. Miałem przyjemność na pozycji numer 5, wiadomo, nie?
Na pozycji numer?
No jedyneczka, no Dawid, no ktoś wygląda jak Ole Gunnar Solskjaer, to gdzie może grać?
No nie, no gość 4 zbiórki zrobił, to nie jest piątką.
Nie jest piątką? A, nie jest. Dobra. 22 punkty, 4 zbiórki, 4 przechwyty, Ewald 25.
A tu kilku graczy widzę, że to nie jest drużyna jednego zawodnika.
Nie, tam tak jakbyś mnie słuchał, 5 zawodników, 11 i więcej punktów. Maciej Dziadziuś, double-double, bardzo, bardzo porządne.
Pozycja 4 lub 5 będzie brany pod uwagę. 12 punktów, 11 zbiórek. Selekcja z gry. Rewelacja.
No świetnie.
Świetny? Świetny.
Ale chyba w zeszłym roku, nie wiem, graliśmy z nim, bo to już pamiętam.
Graliście, Dawidku, tak, już nie mów, co było w zeszłym roku, bo ty jak zawsze musisz nawiązać do tego, że GG Media się kiedyś udało.
To pewnie było 40. To było 40. Było 40. Było 40.
Bierzesz go pod uwagę? Nie bierzesz, tak?
Nie wziąłem go pod uwagę.
No a ty pewnie bierzesz tam Beatkę.
A były... Jest, nie, tam nie ma Beatki w Barlowy Criminals.
Dobra, nieważne. Oddaję głos.
Mecz klucz, mecz klucz.
To jest jego zespół, jego team.
Tilo. Wojciech Wotek Giller. Menadżer. W ogóle brak mi słów, żeby opisać tą malutką postać. Nie zgłosił na ten mecz Jochymka, który spędził popołudnie na ławce rezerwowych, chyba bardzo mało szczęśliwie wyglądając. Przyszedł Kamil Malec, wziął ze sobą dwa kolana i opaski usztywniające. Artek Styła przyjechał z Poznania. Miłość kwitnie, Artek mieszka w Poznaniu. Szkoda, bo taki gracz przydałby się w naszej lidze. Do przerwy, a wręcz do początku czwartej kwarty
A z kim oni grali?
2 plus 2 albo
0 plus 4?
4, nie, 5 minus 1.
3 plus 1?
3 plus 1, tak, 3 plus 1. Chłopaki chyba daj niżej tam, tak jak właśnie myślałem. Antoni Miłek, Wojtek Ćwiklik i Kacper Dziubek, double, double machine.
No i Kacper Dziubek. Machine, machine.
Ale wracam do Tilo.
Postawili się, postawili się.
Artek Styła wyglądał w trzeciej kwarcie, jakby miał umrzeć. Kamil Malec już wtedy siedział na ławce. Tomek Jaworski to jest tak zwane rozwolnienie. On w meczach, w których jest na styku, gra na swoje pokaźne zero. Wojtek Giler, nie widziałem go na boisku, ale coś rzucił. Bohaterem meczu po stronie Tilo Wojtek Pabich. Rozwija się, pamiętam go, jak zaczynał nisko, potem był wyżej, teraz chyba znalazł swoje miejsce w szeregu. 21-11 i tutaj jego <clears throat> widzę jako kandydata.
Kandydat jak na pewno pociągnął tą drużynę. Boję się myśleć, co by było, jakby Tilo zaczęło ten sezon od porażki, bo chyba od 3 czy 4 sezonów walczą o pierwszą ligę, kombinują jak tylko mogą.
Tam. Co potrzeba?
Tilo w końcu zaczyna sezon od zwycięstwa. Za chwilę o tym, co robią w drugiej kolejce, bo tam się Facebook huczy, huczy od rana. Zaczynają od zwycięstwa. Wojtek Pabich będzie brany pod uwagę.
Nie, Staszek, ty to masz preferencje niezłe.
Później... Ja pierdzielę. Co za gość, z kim ja współpracuję? Ludzie. Dawid, tak.
GG Media drugiej ligi tej edycji. Grzesiek Hynek, jego miasteczko.
Dokładnie tak. A kto się w ciemno? Kto najlepiej w miasteczku?
Największy celebryta miasteczka AGH.
Zgadza się. Mówiliśmy o nim. Jason, 26 punktów, 9 zbiórek.
Osobiście biorę go pod uwagę.
Nie tylko ty.
No.
Myślę, że nie tylko ty.
Ja i mój kolega Stanisław bierzemy go pod uwagę.
Do tego Gumiś.
To nie jest drużyna jednego gracza.
Nie, Gumiś w drugiej lidze boję się, że to może być taki Kevin Love z Minnesoty, który swego czasu kręcił 20-20. Bo to tak naprawdę może wyglądać. Do tego powracający Tomek Stawarz, którego brakło w minionej edycji. No na poziom drugiej ligi ten zespół przerasta wszystko. Jeśli to ma być jakieś wyobrażenie, gdzie jest miasteczko i co oni tam robią, to jak Bartek Plewa rzuca 14 punktów, to przez ostatnie 3 sezony w pierwszej lidze tyle nie rzucił.
Nie, no tutaj akurat grają tam za karę, ponieważ sytuacja jest taka, że w pierwszej lidze powinno grać 10 zespołów, a nie 8, a miasteczko spada co dwa sezony i potem sobie wędruje w górę.
Dokładnie tak. State Street, no cóż można powiedzieć, 107-40, nie było Szewca, bo mówiliśmy, że będzie ciężko.
Brakło tam chyba lidera.
Nie było Piotrka Grabowskiego, także no cóż powiedzieć, panowie. Pierwsze koty za płoty, zobaczymy co będzie dalej. Następne spotkanie Eukaliptus Angry Balls.
Drużyna nadwornego dentysty KNBA.
Działo się wiele, to będzie jeden z dwóch pojedynków w drugiej lidze, w którym czwarta kwarta odwróciła losy pojedynku, bo po trzech kwartach było 6 punktów dla Eukaliptusa.
Przepraszam. I brakło siły chyba.
Brakło siły albo brakło, nie wiem, co dentyści używają tam. Jakichś tych narzędzi swoich, jakichś specjalistów. Spytamy się Huberta, bo też aktywnie do nas pisze i udziela się. 31-14 Angry Balls w czwartej kwarcie przechylają szale na swoją korzyść.
Hubert jak zwykle fajnie
Tak, Hubert 25-9.
dodaje do składu Maćka Kołodziejczyka, który rozbija się fajnie pod koszem. Alek Kowalczewski na swój sposób zagrał. Natomiast Angry Balls zebrali wszystko, co mogli.
Walczyli, starali się, nie wyszło, no. Mogli jeszcze więcej pewnie, no.
Do Rywki dołączył jego przyjaciel Cisowski.
Zgadza się. Do tego wzięli dwóch Mierzei, bo w pakiecie zawsze taniej.
W pakiecie taniej
Chociaż ten Mierzej kiedyś grał w Turcji w piłkę, a teraz gdzieś w Arabii.
i do Czech masz za darmo. Mierzeje na swoim poziomie, a ich miejsce zajęła klatka schodowa.
Mhm. Wszystko się zgadza, panowie. Angry Balls na pewno w tym sezonie powalczą o coś więcej niż tylko pokonywanie Eukaliptusu.
Oddanie Rywki z Albertusa to strzał w kolano wiceprezesa ligi.
Zgadza się. A z drugiej strony Michał Tyński wykazał się nosem i umiejętnościami negocjacyjnymi.
Tak, jest tylko dwóch lepszych menadżerów, Kunz i Floriański, potem jest Tyński. Co mamy dalej, Staszku?
Nie wiem, co na to Wojtek Giller.
Wojtek Giller ma dwóch graczy na niedzielę i gdyby nie to, że
Tak, następny, ostatni pojedynek w grupie A, Shootout kontra Crafts.
Kraft Przybylski dzisiaj...
Przybyli. Znasz już menedżera, sponsora?
Wyobraź sobie, że od rana pisałem, wymieniałem z nimi uprzejmości na Facebooku. Jeszcze nie znam, ale...
Czyli braliście się pod uwagę.
Jeszcze nie, ale brałem pod uwagę właśnie dwie osoby, tylko nie mam teraz ich Facebooka. Na pewno brałem pod uwagę Artura Hildebrandta, który jest właśnie takim, jak oni to mówią, twórcą tej drużyny. Nie wiem, czy oni szydzili ze mnie, czy nie. I jest jeszcze druga osoba, przepraszam, zapomniałem, która. To jest jedyna osoba, która zna sponsora. Opisali się dzisiaj na Facebooku, idźcie sobie tam do nich na Kraft Przybylski.
Było tak, potwierdzam, tak.
Piszą, kto jest kim w związku, kto jest tatusiem, kto jest mamusią, kto zna sponsora, kto prowadzi autobus. Wszystko jest rozpisane. Wiem, że
A Bartek Kurdziel wygląda jak ten czarny gość z ósmej mili, z zielonej mili.
Tak, właśnie to.
Dokładnie tak.
Bartek Kurdziel, który niestety poprzez swoją niefrasobliwość i 5 fauli przegrał chłopakom mecz.
Postawili się i naprawdę wzięli Łukasza Chincza z ZPO, pamiętasz?
W ogóle wzięli ZPO sporo.
Ale Łukasz Chincz to był twórca jakby ZPO.
Ale powiedz mi, czy to nie było wcześniej, bo tam pamiętam, co napisali, czy to nie był radosny basket kiedyś?
Radosny basket to Wojtek Miernik i Michał Mrozik.
I na bazie tej drużyny gra...
Boję się teraz, co powiesz, no.
Jak możesz się bać? Na bazie tej drużyny w KNBA gra drużyna GG Media. To od nich kupiliśmy drugą ligę.
No i w końcu wiecie, jak powstała potęga tej GGMD. Oni nie wygrali tego na boisku, nie wywalczyli sercem, to tylko pieniądze.
Handlujemy. Sponsor. Przemek Greniewicz, GG Media Group. Pozdrawiamy. Wracaj do nas, boli cię nóżka, ale na mieście jesteś top 3. Greniewicz, dziura konieczny.
Wszystko się zgadza.
Hałoń!
Walczy za pudłem jest. Shootout dał radę, tam się spóźnili liderzy, tak? Nie było Marcinowskiego na początku, nie było Pondo i Ciurusia?
I Czurusia.
Co?
I było blisko, bo Krawsi pięknie wykorzystywali swoje zagrywki na strefę
Było blisko Krawsi, Krasi. A, które rozpisuje Łukasz Chincz podobno.
i świetnie stali 1 na 1. Dla mnie potęga, dla mnie potęga. Kraft Przybylski
To może być nowa jakość w tej lidze. Cóż, za chwilę,
shootout zadedykował ten mecz swojemu nieobecnemu koledze.
właśnie, tak. O tym już mówiliśmy. Będziemy o tym mówić na pewno za każdym razem, bo czekamy z niecierpliwością, aż ten gość wróci na parkiet.
Za każdym razem, kiedy o tym zobaczymy. Wróci na parkiet, a przynajmniej wróci do nas.
Dokładnie tak.
Kuba Tarnowski.
Pozdrawiamy zawsze, myślimy, piszemy.
Jesteśmy w stałym kontakcie. Ostatnio był u ciebie Maciek Stilo.
Uśmiechasz się, gadamy, masz dostęp do Facebooka. Jeszcze chwila i widzimy się na Piastowskiej.
Dokładnie tak. Tego sobie wszyscy życzymy. Mamy jakby grupę A za sobą, tak jak mówiliśmy, druga, trzecia, czwarta liga to są dwie grupy. Tutaj musimy jakby to opatrzyć przez ten pryzmat już globalnie, tak?
I przyspieszyć.
Musimy zdecydowanie też przyspieszyć. Grupę A jakby zamykamy, zaczynamy od grupy B, a w grupie B na pewno emocji nie było mniej. AGH-my, We Got Game. Tutaj mecz do jednej bramki.
Gdyby nie to, że Jacek Krzaczek mi podpadł, to powiedziałbym, że to jest takie GG Media tej grupy.
Można tak powiedzieć, to co wspominaliśmy ostatnio, Krzysiek Popek, Nikodem Dąbrowski, nowy powiew jakby w tej drużynie, tak? Oni na pewno będą dorzucać swoje.
Wreszcie oddali Sekiego.
I cóż, oni naprawdę wyglądają mocno i tam nie ma 5-6, tam ich jest naprawdę 10-12 do gry.
Mocno. Na papierze wyglądają bardzo mocno.
Co mnie cieszy osobiście, Jacek Krzaczek też gra więcej, choć zapowiadał mi przed sezonem, że będzie grał mniej. Nie ma indywidualnie chyba kogo.
A więc tak, ponieważ ta drużyna jest bardzo wyrównana, ja nie biorę nikogo pod uwagę.
No ja wiem, ty zawsze wolisz jednostki, jakieś takie gwiazdki.
Chyba że jakiś chłop zrobił 10 przechwytów.
Zrobił Michał Nowak 10 przechwytów. Jest Aleksander Zivkowicz.
Wrócił!
To może oznaczać jakieś zniżki w gruzińskiej knajpce u jego, tak?
W bałkańskiej, przyjacielu.
Bałkańskiej, dokładnie.
Nie obrażaj go.
Ajajaj, przepraszam, Aleksander. Liczę na jakąś zniżkę.
A ja liczę na to, że zrobisz to, co powiedziałeś Pawłowi Łozie po sezonie. To się dogadamy tam przy hamburgerze.
A w We Got Game dwóch byłych graczy AGH-ów,
Quinton Woods
czyli Alvaro Quini, 16 punktów, nie rzucił tyle w całej pierwszej lidze w sumie.
i...
I Piotr Markowski, niestety tylko 2 punkty, Ewal minus 5, nie udało się.
No i w ogóle We Got Games spotkał się z murem w pierwszej swojej kolejce.
Tak, no to były pierwszoligowiec kontra było trzecioligowiec i to, co mówiliśmy już, Piotrek Kądziołka, który był najlepszym strzelcem w We Got Game, odszedł, zostawił ten zespół i no, jak na razie nie znaleźli.
A, tak. Zdechło. Zdechło.
Żarło, żarło i zdechło, jak to mówią. Tu był mecz chyba klucz o zabawę, kto powalczy z AGH-ami.
Co dalej? Klucz?
Derby sąsiednich miejscowości.
Derby województwa wielickiego?
Tak.
Wielicko-Niepołomickiego.
Stowarzyszenie Sportowe Basket w Kłaju kontra Hauhaj z Wieliczki.
Kontra Hauhaj. W Basket Kłaju od razu zauważam brak Artka Konieczkowskiego, super strzelca o plecach z plastiku.
Nie było też... Był kontuzjowany Witek Iwulski, który, jak donosiły lokalne media... Jaka jest wioska między Kłajem a Wieliczką?
Nie wiem, może Staniątki, może Szarów.
O, czyli Szarowa, media, że skręcił kostkę, wrócił. Nie było Bajaka, który rzuca, zbiera, naprawdę daje jakość tej drużynie.
Ale prawdopodobnie zwycięstwo drużynie Skłaja zapewnił brat bliźniak Radka Konieczkowskiego.
Tak. Michał Winiarski nie mógł znaleźć sposobu, powiedział zmiana, wszedł Tomek Sawicki, rzucił 3 trójeczki z rzędu, pociągnął zespół 90-75.
Byłem
Chyba gąska spuchł.
na meczu, sędziowanie pozwalało na grę jak w futbolu amerykańskim. Kilka takich karatów, że dawno nie widziałem. I fajne akcje 1 na 1 zakończone niecelnym dwutaktem Jakuba Gumulskiego.
Tak.
Guma, jesteś moim bohaterem. Najfajniej z Hałhaj wygląda Łukasz Kania. Ma fajny stabilizator na kolano i do gry wróci za rok.
Dokładnie jak powiedział Dawid. Bardzo ciekawy mecz, dużo się działo. Drugi mecz, w którym właśnie czwarta kwarta rozstrzyga 28-18.
Zadecydowało.
Dobczyce bez Tomka Trojana.
W ogóle Dobczyce jakimś składem czwartym, to jakaś farmerska drużyna Dobczyc.
No cóż. Znaczy był Boczoń, był Czerwonka, był Wójtowicz, był Szlaga.
Nie było Sadka.
Nie było Sadka, nie było Bergelów.
Nie było Bergerowi, nie było Tomka Trojana, który, powiem to, był w tym roku na Mistrzostwach Świata Oldboyów w Orlando. On jako jedyny przedstawiciel KNBA, bo ja bidny chłopoczyna byłem z czaplą w Polanicy, lokalnie, takie czasy pod gruszą, a Tomek Trojan ruszył do Orlando.
Kto biednemu zabroni bogato żyć?
No i tak, Gruszczyk, Gruszczyk, Rajczewski,
Nie, ZGWS swoje, panowie. Tam dwa Gruszczyki plus Rajczewski. To jest naprawdę solidna druga liga od lat. Każdy mówi, że spadną. Oni mówią, że są coraz piękniejsi, coraz młodsi, coraz bogatsi, coraz lżejsi, coraz szybsi i coraz lepiej trafiają.
coraz lżejsi.
Potwierdzili to w tym meczu.
Nie wiemy, co gracie w ataku, nie wiemy, który z was zna...
Ja wiem co. To jest jedna akcja, chaos.
Nie wiemy, który z was zna sponsora. Natomiast Facebook macie elegancki, trzymajcie tak dalej. Nie wiem, z kim gracie za tydzień, za chwilę powiem, co o tym sądzę w typerze.
Dokładnie tak. Mamy jeszcze PK Chaos kontra CCC Polkowice. O tym też mówiliśmy, CCC osłabione, tam trzech graczy czy czterech odeszło do czwartej ligi, do chłopaki nie skaczą.
Właśnie CCC nie kojarzę, natomiast PK...
Ale wiesz, kto zagrał w CCC?
Nie, bo zamknąłeś mi stronkę.
No ale to są rzeczy, o których trzeba wiedzieć. Mała podpowiedź dla Dawida, sprawdźmy jego inteligencję. Zawodnik ten spadł do czwartej ligi i zapowiedziałeś ostatnio, iż będzie tylko prowadził zespół jako trener.
Jean-Marie Pfaff Baptista z Francji.
Dokładnie tak, wrócił na salony w drugiej lidze, rzucił 2 punkty.
To po staremu.
Miejmy nadzieję, że będzie lepiej. PK
Na pewno znajdę jakąś Beatkę, która zagrała lepiej od niego w tej kolejce.
Chaos był na tournée we Francji.
Podobnej, mówiliśmy już o tym, podobnej libacji nawet chcieli zmienić klub.
objazdowym. I to nie jeden z nich, dokładnie tak. Na całe szczęście zostali ze swoim składzie, odnoszą pierwsze zwycięstwo. I co? I zobaczymy, co dalej, bo włączają się tym samym do gry. Ostatni mecz grupy B w drugiej lidze. Beniaminek, Yellow Pigs, czyli Bubula, Bula, Bubula, Bubula, Lachowicz.
Bubula, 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 bubula.
A jednak nie.
Dobrze.
Kontra Space Invaders 12 dla Yellow Pigsów.
Powiem tak, zawsze pytam Staszka, co to ci Space Invaders, a Staszek mi mówi, tam jeden gościu grał w reprezentacji KNBA.
Space Invaders?
No.
A jest chyba. Jest! Arkadiusz Pawlus. Dokładnie tak.
Przyszedł, został.
Nie, nie. To jest zawodnik, o którym będziemy pewnie mówić bardzo dużo, bo kręci staty nie z tej planety. 23 punkty, 13 zbiórek, Ewal 37, murowane miejsce w pierwszej piątce, o tym za chwilę. Niestety na Bubule, Bubule, Bubule and chudszego Mirka Satore brakło.
Mirek Satora robiący formę we wtorki o 21 z Wojtkiem Gilerem na arenie i z Michałem Kupczykiem. To jest gość, który zamyka oczy i trafia.
Dokładnie tak, zamknął 10 razy, trafił 3, 25 punktów, najlepszy strzelec tego spotkania. I cóż, będziemy patrzeć co dalej.
Hubert Wasiuk.
O właśnie, Hubert Wasiuk, bo o tym rozmawialiśmy już wczoraj.
To taki jest Liszkowski John Stockton.
Tak. Myślę, że człowiek, ikona w Liszkach.
Jeżeli człowiek z papierami trenerskimi Stanisław Grabowski mówi, że chciałby mieć takiego rozgrywającego w drużynie, to wiedz, że coś się dzieje.
Kto by nie chciał mieć gościa, który rzuca 9 punktów i rozdaje 9 asyst. Selekcja z gry 3 na 5.
Hubert Wasiuk, Utah Jazz.
Boję się myśleć, co tam na plebanii w Liszkach się działo.
Na pewno ksiądz proboszcz lał mszalne.
Było. Mamy wyniki. Szybka pierwsza piątka. Moje typy, nie wiem jak tam Dawid ma podejście. Na piątce Arkadiusz Pawlus, to co mówiliśmy, Space Invaders
Nie no, gość robi 40, Ewald prawie, Arkadiusz Pawlus, reprezentant KNBA.
23, 13, Ewal 37.
Za wcześnie mi do tego mówić, może pomyśl o tym, żeby awansować albo zmienić drużynę.
Na czwórce tutaj było dużo pomysłów, został Grzegorz Hynek, 15 punktów, 16 desek, Ewal 29.
To jest serce i dusza KNBA. Generalnie 29 Ewald, tutaj bez dwóch zdań.
Na trójeczce jego kolega.
Ale jego kolega? Bobo?
Nie! Bobo na trójeczce, gościu, ikona miasteczka.
A wiem, wielki ptak, tancerz doskonały, <clears throat> Jayu.
Maciej Jędrzejczyk. Polecamy fanpage Jasona.
W ogóle wszystko, co jest związane z Jasonem, koszulki, kubki, papier toaletowy, nakolanniki, nauszniki, nowa linia prezerwatyw, Jayu to on.
26 punktów, 9 zbiórek, Ewal 26. Na dwójce Najlepszy ruch w ciągu życia, który wykonał Michał Tyński.
Piotrek Piskosz z Angry Ballsów?
Dokładnie tak. Piotrek Piskosz z Angry Ballsów. Zapamiętajcie to. Łukasz Rywka, 33 punkty, 12 zbiórek, Ewan 31. Angry Ballsy zaczynają marsz do pierwszej ligi.
Wygląda jak piskorz, wygląda jak piskorz, rusza się jak piskorz, trafia jak piskorz, tylko że nie jest piskorzem, bo on jeździ na tirach w UK.
I cóż, był brany pod uwagę Mateusz Wojewoda, ale to chyba nasza lokalna miłość do Niepołomic przemówiła.
Ale... Myślisz?
Bo to jest ten region, to jest ten region.
Myślisz?
Jak myślisz Niepołomice, mówisz Kłaj. A jak Kłaj?
No i co dalej? Jak Kłaj to Michał Winiarski, ale to chyba nie o nim mowa.
Ale bohaterem spotkania został brat bliźniak Tomek Sawicki.
Brat bliźniak?
Ustaliliśmy to z Dawidem w sobotę, bo ten gość nie trenuje. On jest mechanikiem i ta jego rączka chodzi.
Mechanik, blacharz.
Chodziła w sobotę, 6 rzutów za 3, 5 trafionych, 3 trójki pod rząd w kluczowym momencie. Chcąc nie chcąc,
Artek Konieczkowski w łóżku się przewraca.
nie, był na meczu, dopingował, klaskał, widziałem, skakał, brakło tylko pomponów.
Mamy.
Mamy to, to jest nasza pierwsza piątka, MVP. No i tutaj
Tylko czy mamy jakiegoś tutaj takiego pana? Czy nie popatrzyliśmy na to?
do MVP nieskromnie zaproponuję Łukasza Rywkę, bo w zeszłym roku to już był jego sezon. Teraz na pewno znowu zaczął mocno. Dawid chyba się krząka i szuka jakiegoś faworyta innego.
No nie no, Oliwka albo nasz reprezentantka NBA, bo on też tam 37 ugryzł. Dobra, ponieważ lubię ofensywnych graczy szczupłych i biorę ich pod uwagę, to Łukasz Rywka.
Jakich graczy lubisz?
Ofensywnych i szczupłych, nie jesteś w moim typie, Staszku. Ani nasz gość też nie jest w naszym typie.
O, na ile? Nasz... Myślę, że już niedługo może być, bo mamy tu jakiś taki nasz mały...
Dobra, czy popełniliśmy małe faux pas, nie znajdując najważniejszej nagrody?
Nie, bo ja już mam. Grzegorz Kolano, mówcie co chcecie. 0 na 3 z gry, 0 na 3 z osobowych, tylko 2 asysty, 3 straty, Ewal minus 7.
Nie mamy jakiegoś lepszego pracodawcy?
Ja myślę, że może Krzysiu Bajerowski od niego...
Zobacz tam w Tilo. Tomasz Jaworski.
Nie, no nie, no nie, nie, to musi być minus, to musi być minus.
<laughs>
Grzesiu Kolano, przepraszam.
Zobacz coś jeszcze tam w meczu Gumsia.
W meczu Gumisia, szukamy meczu Gumisia, szukamy ze State Streetem. Myślę, że nie. <laughs> Myślę, że nie ma takiego, panowie.
No nie no, Grzesiek Kolano wyjechał na kolanie w tej rundzie.
Grzesiek Kolano. Zapraszamy do odebrania nagrody w Prominencie.
Łoś tej kolejki należy do ciebie.
Dokładnie tak. Teraz szybko zapowiedź i szybkie nasze typy. Dawidku.
No jestem, mam gotową kartę.
Jedziemy, jedziemy. Zaczynamy. Druga kolejka już w sobotę. I zaczynamy tak. We Got Game CCC.
Polkowice.
We Got Game zaczęło bardzo słabo, a CCC ma Francuza.
Zgadza się, Dawidzie? Ja ci nie będę podpowiadał, bo to są twoje typy, a ja też chcę wygrać tą nagrodę.
To ja dwójeczkę niechcący.
To ja dwójeczkę niechcąco. 3+1 kontra Eukaliptus.
Zacznij.
Dwójeczkę niechcąco, Hubert Czepiatowski, pozdrawiam.
Jedyneczka.
Proszę cię bardzo, AGH Basket Kwaj, nieskromnie 1. Sorry, Winko.
Jedyneczka.
BLC kontra Tilo. Może ty więcej powiesz o tym meczu.
Znaczy, czy ten mecz się odbędzie, to nie wiadomo, bo na pewno nie w sobotę, na pewno nie o 18, na pewno nie będzie ich pięciu, tylko dwóch i nie wiadomo, czy ktoś za to nie beknie.
Na pewno nie w sobotę.
A więc tak, ten mecz odbędzie się prawdopodobnie w niedzielę po ostatniej meczu, tak.
W ostatnim meczu KNBA, czyli od godziny 18.
Nie wiemy, ilu przyjedzie Wadowiczan, nie wiemy, jak bardzo przegrają w sobotę z Kielcami.
Wygrać nie wygrają.
Nie wiemy, jak będą się czuli, aczkolwiek no to BLC mimo zwycięstwa w pierwszym meczu
Czy będzie Artek Styła?
nie będzie Artek Styła. Artek Styła robi...
Czy będzie Jochymek?
Będzie, jest zgłoszony.
Kto jeszcze będzie?
Będzie jeszcze Kamil Malec, będzie jeszcze niestety Wojtek z Tomkiem, będzie jeszcze Pabich, będzie Płonka. Dadzą sobie radę, dwójka. Jak przyjdą
Ajajajaj. Dobra, dwójeczka. Jedziemy, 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 nie śpimy. How High, Space Invaders.
o matko z córką, Gumulski jest taka z dwutaktu, Gąska ma wyraźną nadwagę, a w Space Invaders Pawlus.
Pawlus. Jedynka z mojej strony?
Jedynka z twojej strony, Stanisław daje jedynkę, znaczy, że wygra kto?
Tak. How High.
How High?
A wiesz czemu?
Ale Space Invaders nie mają, czy How High nie mają wysokiego. Dobra, dam dwójkę.
A wiesz czemu How High wygrał?
Nie wiem.
Bo dzisiaj gra ze mną.
Dam dwójkę.
Niedziela. Szukamy, szukamy Crafts kontra Albertus. Jedynka z mojej strony szybka.
Jedynka bez dogrywki.
Szybka piłka. Miasteczko shootout. Tu chyba będzie przekładka, ale kto ma wiedzieć, się dowie.
Kto ma wiedzieć, nie utonie. Z całym szacunkiem dla Damiana.
Jedyneczka z mojej strony.
Jedyneczka i to bez dogrywki.
Bez dogrywki.
Mocna jedyneczka. Tak?
State Street, Angry Birds z mojej strony.
Staszek jedynka, ja dwójka.
Dwójka z mojej strony, Dawid, jedynka po dogrywce. ZGWSPK Chaos. Oj, panowie!
No.
No, z mojej strony zaryzykuję. Dwójeczka.
Dwójeczka. Gruszczyk, gruszczyk, gruszczyk.
Jak donosi ich fanpage, tam jest limit kontuzji wyczerpany.
W chaosie?
Chaosie.
To ja dam jedynkę, żeby było miło.
Dokładnie tak. I czy jeszcze tutaj coś mamy?
Nie, no mamy jeszcze...
Jeszcze musimy mieć jeden mecz.
Jest! Na zakończenie. Przed Wojtkiem Stilo. Yellow Pigs kontra Dobczyce. Jedynka, bo chyba Tomek Trojan, nie wiem, czy dojedzie, czy nie.
Jedynka, dobra, bo nasz goście niecierpliwi.
Dokładnie tak, panowie.
Kończymy drugą ligę bez żadnego podsumowania wielkiego, bo zaczynamy trzecią ligę, a w trzeciej lidze same nowości. Mamy jakiś dżingielek, panie Staszku? Bo trzecia liga zacznie o której godzinie?
To już teraz jedziemy, gotowi, tak?
Zacznijmy i potem powtórzymy.
Dobra, specjalnie dla... To są trzecioligowcy? Rdzawi nie, chłopaki nie, basysta nie, to nie, nie może pójść.
Jeszcze nie może, a...
Może pójść. Love Miners i właśnie zespół naszego gościa.
Lub...
Specjalnie dla nich, panowie, 9 rano. Dawid, czy jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Do białego rana, ajajaj, chcę pić z sobą szampana, ajajaj.
Patrzeć w twoje oczy, dobra.